To piątka. Dobra, nieważne. Kup konia. Night. Night. A night twin. A night eyes. Night place. Night.
Najpierw sobie to przetłumacz na polski.
Ja wiem, to jest nocny. Night to. No, night to coś tam ciemne. Tak. Night to noc.
Noc.
No, noc. Nocny. A night.
Yeah.
Bo no, <laughs> ja widziałam, jak ktoś nazwał konia Night Cookie, nocne ciastko. Night Light. <laughs> Nie, to źle brzmi.
Ale nocne ciastko to super brzmi.
Night Mirror. Nocne lustro.
Nazwij Pop Girl.
Nie. Night Moon. <gasps> Night Moon. Nocny księżyc.
Nie.
Ech. Night Mother, nie. <laughs> Night Mountain, nie. Night Mystery, Night Ninja, kurde. Ninja, Night Nova, no, Night Ocean.
Ninjago.
Ej, a nocny ocean? Nie. Że to brzmi.
Nie. Daj Ocean i Ice.
Nocna... Nie. Nie, jakoś mi się nie podoba.
Ocean Eyes to piosenka Billie Eilish.
Ja wiem, ja wiem.
Najlepsza piosenka ever.
Give me those ocean night.
Nie śpiewaj na odcinku tu.
Wiem, bo to później źle to wyjdzie. Ale chciałam Night Sister. Ale wiesz, aż Night Sister, nocna siostra. Nie, to źle. Nie, nie.
Jezu.
Night Spider, nocny pająk, kurczę.
Nie.
Night Stone.
Nie.
<laughs> Nocny kamień. Albo Grey, bo on jest taki jakby szara... Nie. Wonderful. Asan. Bo to jest, mam Desert Winda, mój konik, ten na którym siedzę. Czekajcie, jak to może być? A w Air. A weźmy losowe. Sunny Lily, nie. Fortune Angel, nie. Raven Smash. Am Seven. Scare... Boże. Orange Mystery. Sia Effect. Nie. Ale ładne. Desert Hollow. Desert... Pumpkin Crusher. <gasps> Clover Kiss. Kas? Nie wiem. Cookie Dollar. <laughs> Nie, Storm Twin.
Aha.
Storm Twin, nie. Czekaj, a jeszcze raz. Nie wiem. Chcę tylko jedno zobaczyć.
Teraz jak ciebie słucham, to wiesz, co mi się przypomniało?
Co?
Wiesz, co mi się przypomniało?
No ja, co ci się przypomniało? Day Rich.
Przypomniało mi się taka piosenka. Kup mi Jorka.
Co? Dobra, Lucky.
Wpisz sobie to w YouTube'a.
A Lucky Night?
Nie.
Szczęśliwa noc? To ładnie, moim zdaniem.
No dobra, rób co uważasz. Później tylko tego nie żałuj.
A jak byś tego nazwała? Kurde, Cookie Cookie.
Wish, wish. Miss Riverdale go nazwij.
Nie, bo nie lubię.
Jak ja tak nazwę mojego konia.
Lucky Hunter, Lucky... Nie. Szczęśliwy łowca?
To nie wiem, nazwij Mistral.
Nie. Szczęśliwe dziecko. Szczęśliwy król, szczęśliwy pocałunek, szczęśliwy rycerz. Szczęśliwa panienka. Albo light, może... Nie, nie, nie daj light. Light, light, light. A może tutaj lucky light. Szczęśliwe światło. Little light. O, a małe światło. Nie. Ale szczęśliwe światło. Ej, ładnie.
Nie.
<laughs> Jakie? Hot light. Honey light. Ice light. Mirror light. Mist light. Money light. Moonlight. <gasps> Mam imię Moonlight.
No dobra, no niech ci już będzie. To
<gasps> Tak, tak!
wyrażam zgodę.
Dziękuję! Kupiłam tego konia ślicznego! Teraz idziemy go zmienić. Twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni wkrótce. Coś tam go
O nie. Teraz już twoje wszystkie tamte konie przejdą na drugi etap.
kupiony. Jak to na drugi etat? Ja nie mam tak. To był mój pierwszy koń, a dalej na nim jeżdżę.
Okej.
A widzicie, nie jestem taka. Nie jestem taka. Nie, nie.
No bo tak zawsze u kogoś jest.
No, ale u mnie tak nie jest. To jest mój pierwszy koń, a dalej na nim jeżdżę. W sumie, jeśli ktoś ma tyle koni co ja, to się nie dziwić, że jeździ na swoim pierwszym. Nieważne, nieważne. Ojeju, tutaj jest, Boże! Moonlight, Boże, jaki śliczny. Wezmę tutaj sprzęt.
Nakrycia głowy.
Jezu, nakrycia, Boże.
Co?
Powiedziałaś nakrycia. Nie wiem.
No i co?
A, jestem dziwna.
Nakrycia głowy. Co ty masz z tego słowa?
Nic nie mam.
No nakrycia głowy.
Ja? Mam już 900, nie, 9156 i... Ujuju, jaki słodziak! Muszę na niego wsiąść.
Ojoju, ale ty słodki. Dlaczego ja... A, bo mi się zmieniają. Podkowy, Boże, tak.
Aha, XD lol.
XD.
Troll.
No wow. Zakładamy jeszcze siodełko. Tu, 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 tu.
Mrrr.
Jak ładnie wygląda. <gasps> Nie żałuję go. Patrz, jaki on jest śliczny.
No ja wiedziałam, że ty nie będziesz go żałować.
<laughs> No bo nie, nigdy nie żałuję koń. Tak. Muszę w boksie. No i jakby miał się wykopytkować. Tak zwykle. Jeju, jaki śliczny. Wbijaj na sso i sobie pojeździmy. Boże! Kupiłam go! Nareszcie.
Jezu, XD, pomocy.
No iż.
Po co ja ci kazałam go kupić?
No bo teraz będę miała zacisz fest przez kurde kilka dni. Ojej, jaki śliczny jesteś.
Będzie tylko go trenować.
No bo już wytrenowałam wszystkie inne konie.
Nic nie mówiłam.
<laughs> Oprócz początkowca, ale go mi się nie chce trenować.
O, koń na drugi etat.
<laughs> Tak, to jest mój koń na drugi etat i to nie powiem, że nie.
Ale to smutne.
XD. Jej, jaki ładny.
Czemu taka jesteś?
Dobra, a więc ja już przyjechałam, ale możemy zobaczyć chody. No to jest temp, ale to dziwnie. Dobra. Jeju, ale mi się podobał jego głos.
Aha, lol.
Galop. Wyciągnięty galop. Au, mur. <laughs> Zatrzymanie. Nie, myślałam, że ta dziewczyna... Nie! <laughs> Purple Birds! Nie! Dziękuję. Jezu, mam go, mam go, mam tego malutkiego słodziaka. Jeju, jak on ładnie wygląda. Boże, on jest śliczny. On jest śliczny. Prawda?
Co?
Że on jest śliczny?
Piękny.
<laughs> Tak. O Boże, znowu ona. Tak piękny jest, tak. Jojo.
<laughs>
Ojoju, jaki jesteś śliczny. Dobra, będę kończyła ten odcinek na pewno niedługo. Dobra, kolejny.
Nie kończ.
Dlaczego mam nie kończyć?
Będziesz miała z kim rozmawiać.
No z tobą będę miała rozmawiać. Będę kończyć odcinek.
Aha.
Więc <laughs> to by było na tyle z tego odcinku.
Ciekawe, czy wrzucisz ten odcinek.
Właśnie najprawdopodobniej nie. <laughs> Ale zobaczymy, jeśli to oglądacie, no to fajnie. To by było tyle z tego odcinku. Ja kupiłam achałka, jestem bardzo zadowolona. I to by było na tyle i cześć!